Czy jestem dupkiem za to, że nie oddałam mamie zmarłego męża pieniędzy z ubezpieczenia na życie po tym, jak zapłaciła za jego pogrzeb? Mój mąż i ja mieliśmy po czterdzieści lat, byliśmy małżeństwem od sześciu lat, kiedy zmarł nagle kilka miesięcy temu. To była najtrudniejsza rzecz, z jaką kiedykolwiek musiałam się zmierzyć i szczerze mówiąc, od tamtej pory staram się po prostu przetrwać każdy dzień. Zaraz po jego śmierci, jego mama, moja teściowa, wkroczyła do akcji i nalegała na pokrycie wszystkich kosztów pogrzebu. Byłam kompletnie nieprzytomna, pogrążona we mgle i naprawdę wdzięczna za pomoc. Sprawa wygląda tak, zupełnie zapomniałam, że mój mąż miał niewielką polisę ubezpieczeniową na życie w mojej pracy. Przypomniałam sobie o tym dopiero niedawno i zgłosiłam roszczenie, otrzymując wypłatę. Nie jest to ogromna kwota, ale wystarczająca, by pomóc mi wrócić do kraju i być z rodziną, a może nawet odłożyć coś na skromny dom, by móc zacząć od nowa. Kiedy moja teściowa dowiedziała się o wypłacie ubezpieczenia, wpadła w szał. Żąda ode mnie zwrotu kosztów pogrzebu i oskarża mnie o wykorzystywanie jej syna. Powiedziała kilka naprawdę bolesnych rzeczy, nazywając mnie samolubną i sugerując, że w jakiś sposób czerpię korzyści z jego śmierci. Zaproponowała jednak, że zapłaci za pogrzeb, a ja naprawdę nie wiedziałem wtedy o pieniądzach z ubezpieczenia. Wciąż jestem załamana po jego stracie, a myśl o byciu nazwaną bezduszną tylko potęguje ból. Wiem, że ona też jest w żałobie, ale staram się robić to, co dla mnie najlepsze, aby wyzdrowieć i iść naprzód. Czy jestem dupkiem za to, że nie dam jej pieniędzy? Już i tak ledwo trzymam się kupy i potrzebuję szansy na odbudowanie swojego życia.